Twój pies sika na wszystko? Ty tego nie olewaj. Podam Ci kilka powodów i od razu rozwiązania. Po pierwsze, problemy zdrowotne. Pies może mieć zapalenie pęcherza, może mieć problem z nerkami, są też inne choroby, które wywołują nadmierne sikanie. Koniecznie jedź do weta, zrób badania. Od razu zabierz ze sobą próbkę moczu, żeby nie jeździć w tej z powrotem. Drugi powód, pies znaczy teren. Kiedy robi to na zewnątrz, to jeszcze pół biedy. No bo to takie normalne. Ale kiedy robi to w domu, zaczyna być problematycznie. Tutaj opcją jest kastracja. Może być tak, że pies czuje zapach suczki w cieczce gdzieś w okolicy, a psy potrafią wyczuć to z kilku kilometrów nawet. No i włącza mu się takie znaczenie w domu. Pamiętaj, żeby nie karcić psa za sikanie, bo on to robi z jakiegoś powodu. Karcenie nic tutaj nie pomoże. Dodatkowo używaj neutralizatorów zapachu w domu. Twój pies ma dużo mocniejszy węch niż ty i ty możesz już nie czuć zapachu moczu po posprzątaniu. On nadal go czuje i dlatego sika wciąż w to samo miejsce. Kolejne to za rzadkie spacery. Sprawdź, czy wystarczająco często wychodzicie na spacery. W lecie pies pije więcej, więc też te spacery będą potrzebniejsze, częstsze. Ustalcie konkretny harmonogram, żeby pies wiedział, czego się spodziewać. Ostatnie, pies może sikać ze strachu, więc staraj się zapewnić mu poczucie bezpieczeństwa. Nie wpychaj go w trudne sytuacje, kiedy widzisz, że on się stresuje. A czy widzisz, że on się stresuje? Poznaj sygnały jego komunikacji, żeby wiedzieć, kiedy sytuacja jest dla niego zbyt trudna. Daj znać, czy twojemu psu zdarza się sikać w domu.